Siemaneczko. Witam w kolejnym odcinku. <coughs> Oj, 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 oj. Alana Wake'a. Remaster. DLC dodatek. Pisarz. Odcinek drugi. Lecimy dalej z tematem. Jesteśmy już przy latarni, więc to raczej chyba już końcóweczka będzie, tak mi się wydaje. Więc zobaczmy, co tu się będzie działo, moi kochani drodzy widzowie. Śmigamy.
The lighthouse. I was relieved to have made it here, but I wasn't sure what was going to happen now.
No. Ciekawe, co ci tutaj czeka, panie Alan. Panie Alan Wake. Sprawdźmy, co tutaj z tyłu mamy. Mamy tutaj jakąś znajdźkę, widzę. Mamy znajdźkę. Tam się coś świeci w ogóle też. No dobra. To wchodzimy chyba, nie? W takim razie. Otwieramy skopa drzwi? Nie, nie trzeba skopa. Ciemno tu. Mrocznie tu. Skrzypią jakieś dziwne rzeczy. Mam nadzieję, że wszystko się nagrywa. Chyba jo. <clears throat>
Zane had left me. I wasn't sure what the dark presence had done to him if he couldn't follow, but from now on, I was on my own. Still, he had gotten me this far. I would never have made it by myself. This thing was going to end. It wouldn't be long now.
Tak mówisz? No dobra. Jest jaka wielka ta latarnia. Wspinamy się na górę. Co my tu mamy? Mamy tu jakąś znajdźkę. Nie. Kolejne wejście. <clears throat> Aha, to fajna latarnia, nie? To widzę, że to jeszcze dalej będzie
I was surprised by the change of scenery, but not much. I was starting to understand the symbolism, the way the dark place flowed.
proces zmian leża mroku. Czyli to widzę, że to jeszcze...
It's something, all right.
To jeszcze nie wszystko. Ej, sobie do góry. Bo tam było... W podstawce to było coś do zebrania. Może będzie jakaś znajdźka znowu. I ruszamy do chaty, gdzie się wszystko zaczęło. Ale to zaraz. I tak prędko, panie Stefan. Czy tutaj coś będzie, czy nie? Jezu, jak się on zmęczył. Straszliwie. Patrzcie, jest znajdźka. Wiedziałem, że coś będzie tutaj ciekawego. No i to chyba wszystko raczej. Dobra, wracamy. Wracamy do chaty. Mogę tędy przejść? Nie mogę. Kurde. Kurde, no. Męczysz się, męczysz się, Alan, męczysz się. No coś poradzić. No, to ta latarnia cała, nie? Szedłem ze studni. Most, poproszę. Proszę o most. O kurde, ale ten most nie idzie do chaty. Co to było?
Hey, Al.
O nie.
Feeling kinda depressed here.
What?
So Zane's your new buddy now. I feel abandoned.
Tak.
This is ridiculous.
Nie jesteś prawdziwy.
You're not even real.
That doesn't mean I don't have any feelings.
Nie masz uczuć. Panie Barry. Daj mi spokój.
Thing is, you need to get all rational here. Abandon your fantasies, right? Well, I kinda hate to say this, pal, but I'm one.
Fine, you're abandoned. Bye.
Nara, Barry. Nie chcę z tobą gadać.
Al, what I'm saying is the only way you're getting in that cabin is through me. It's one of those kill your darlings things. But hell, you're used to that, big shot writer.
On mnie w chuja robi strasznie.
Am I right?
It was in everything. It was even taking the people Wake knew, turning his friends against him. They were all against him.
Ciebie też nie chcę słuchać. Wszystkich mam was w piździe.
What does it say about you?
Jak to mówił pan Stonoga.
This keep yourself from getting Here we go!
Mam go zabić?
I'm earning the
Spierdzielaj. Łap. No. Okej.
It's great that you first make yourself an imaginary and then you that guy.
Friend, can't even get along with
People skills, Al!
Przestań, Barry. Znaczy nie Barry. Widzę, że to walka z Barrym będzie chyba.
Mi się wydaje. Czy znowu z telewizorami?
Let's crack that of yours, Alan!
No jest i on. Jest i pan
And it's not just that. You're a master of crime fiction, an expert on
Modern master. You're now
and a master of
Hartman.
substance abuse.
that stuff.
Best part.
Zabiłem go?
This has
No shock treatment.
Unik! Kurwa, unik, mówię. Chodź tutaj. Patrz, śmieciu będzie.
You'll make a great my boy!
Hunting trophy.
Giń, kurwa. O, giń! Przeładuj. To będzie kolejny.
Well, right.
To są panowie
My job.
Mostly consists of making sure you don't lose
Odyn i Thor.
Entire life. Look at you have all the
impulse control of a...
people on track.
It's...
Very enriching.
I have several speed dial just
Lawyers are
Kurde, jeszcze te ptaki, zapominam o nich.
because I never know what to...
and in trouble again.
You know what kind of people need that? Gangsters and your...
And assholes. Not again.
Giń.
Because they make the...
Money all time.
Hey, when you threw a hissy fit, sure I to help you.
Dobra, jeden nie żyje.
Take it, and because of that, you...
Almost got me killed a dozen times over.
BFF, Al!
BFF.
Co tu się dzieje? Dawaj, zbieraj tę amunicję jeszcze. Przeładuj może, co? Chodź tutaj. Patrz, jak ucieka. O jebany, jaki szybki. Niczym flash. I co? Było tak uciekać? Dawaj następnego. To będzie kolejny.
It's totally not...
Ty będziesz, Barry, kolejny, tak?
Literally pay to hang out because...
Your best friend.
Ty i twoje ptaszki.
Surly ass.
Jesteś moim kumplem, ale cię nie lubię. Za to, co robisz. Ła, co to było? Czy jeszcze kogoś tu masz? W kupę chyba wlazłem. Giń, Barry.
Al, really running low on patience here.
No nie, no jeszcze.
Kurde, to... Jakiś inny już cień.
I swear to God, you're driving me nuts.
Ilu was tu jeszcze? Może ja mam gdzieś iść? Pokonaj Barry'ego. No nie muszę go. Nie muszę nigdzie iść, muszę go pokonać. Chodź tu, panie Barry. Kurde, te ptaki jeszcze tutaj. Amunicja by się przydała. Ja jeszcze go nie trafiam. Leży. Autor pożera swoje dzieci. Dar ducha. Zmierzyłeś się ze swoimi demonami i oddałeś im pola. Okej. Przeładujmy. Ładuj, ładuj, ładuj. Dobra. To wchodzimy. No ja bym chciał jeszcze zobaczyć tą chatkę tutaj z tyłu. Oj, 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 oj. Prawie żebym spadł. <clears throat> Okej.
Why is this happening to me?
Masz tego dosyć, co?
Where am I? I can't find my way. Why is this happening to me? I can't find my way. It's too dark. Why? Why is this happening to me?
Just like that, my mind was clear. Zane had been right. I could think clearly again. But I couldn't survive in this place the way he had, and I might not make it back a second time. Leaving this place would be hard. Maybe impossible.
<clears throat>
It wouldn't take much for my thoughts to stray again. It was too easy to get lost in the dark place.
To prawda.
Before, I was ready to curl up and die, let myself slip away. But here I was, the yet unwritten future waiting to unfold before me. A sequel to Departure. My name is Alan Wake, and I'm a writer.
Okej, mamy zaliczony kolejny dodatek. Teraz tylko spróbować ograć dwójkę kiedyś. Bardzo chętnie bym to zrobił.
No, mamy koniec odcinka drugiego specjalnego. Także już wszystko ogarnięte mamy. Jeszcze podobiłem chyba jeszcze to trofea tylko. Żeby były dobite po prostu. We wszystkim. I tyle. Także tyle to z Alana Wake'a Remaster. Dzięki, że byliście przy serii, jeśli ktoś wytrwał podstawkę i DLC-ki. Także widzimy się na kolejnych seriach na tym kanale. No, to sima. A, zostaw łapeczkę, jakiś komentarzyk. Czy coś. I widzimy się w przyszłości. <laughs> Na Asasyna zapraszam jeszcze. Sima.